I nie ma bramki. 0-0.
Rozgrzewka przed półfinałami.
Karnych oczywiście. Turnieju. Oczywiście w swoich kategoriach wiekowych. Żółte boisko, młodsza kategoria. Zielone, starsza. No i mamy już zawodników na boisku zielonym, gwizdek, gramy. To naprawdę jest ekstra klasa naszego turnieju. Anglicy w biało-czarnych strojach, Włosi w niebiesko-białych. A po drugiej stronie mamy już zespoły Irlandii w zielonych koszulkach oraz zespół Grecji w koszulkach niebieskich.
Przybliżać czy coś? A nie, czy przybliżać ci?
Irlandia przed szansą. Zawodnik grecki z dziesiątką tutaj spychał Irlandczyka, ale bramkarz wyjaśnił sprawę, złapał piłkę w ręce. Krótka informacja. Zawodniczka Kassandra z Grecji proszona przez trenera do rozgrzewki. A my jesteśmy dalej na meczu Włochy-Anglia. Wykonany rzut rożny przez Anglików. I jeszcze out. I Anglicy. Włosi wznawiają grę z autu. I jeszcze jeden out. 7-8 metrów bliżej bramki angielskiej. Anglicy oddalają niebezpieczeństwo, ale jeszcze Włosi. Strzał, a tutaj jest Włoszka. Brawo, bramkarz angielski. Na miejscu był.
I tutaj gra i dosłownie i przenośni na wysokim poziomie. Od nogi do nogi. Zawodnicy wybijają piłkę, żeby oddalić od własnej bramki. I Anglicy lewą stroną. I mamy bramkę dla Greków na żółtym boisku. Zawodnik z numerem 2 umieszcza piłkę pod poprzeczką rywala. I gramy, gramy, proszę Państwa. Żółte boisko, Irlandia z Gdyni i Grecja z Lublina. Wynik spotkania 1-1. I dokładnie taka sama sytuacja na boisku zielonym, gdzie gra Anglia z Tychów oraz Włosi z Białegostoku. 1-1. Anglicy przy piłce. Oni przed szansą. Czwórka do trójki, pięknie wypuszczona piłka. Dojdzie czy nie? Nie udało się. Wybili Włosi.
Mogę tu stanąć? Co? Nie zasłoni pani?
Grecja, Grecja. Fanklub grecki uaktywnił się. Grecja, strzał na bramkę. Mamy! Przepiękna bramka zawodnika z numerem 10. Prawie z połowy boiska. Wróg bramki irlandzkiej. No nie do obrony po prostu. Grecja rozkręciła nam się, ale Irlandia pewnie nie odpuści. Teraz Irlandczycy. Piątka do siódemki. I siódemka dalej. 2-1. 2-1 dla Grecji. W spotkaniu Irlandia-Grecja. Irlandia przy piłce. Siódemka w środkowej części boiska do piątki. Szansa na bramkę. Jest! 2-2. Zawodnik z numerem 5 z Irlandii wpisuje się na listę strzelców. No cóż za emocje. Znowu mamy remis.
Przyspieszają chłopcy i dziewczęta. Pamiętajmy, zwycięzca na boisku żółtym gra o pierwsze miejsce w turnieju w kategorii młodszej, a zwycięzca meczu na boisku zielonym gra o pierwsze miejsce w kategorii starszej.
Tu nie mam drugiego Nie, bo szukam tego innego dyrektora. Jest spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Chcesz czy nie? Chcesz czy nie? Pytam się. To potem.
Spokojnie. Maluchy teraz grają.
Jesteśmy na zielonym boisku. Wynik spotkania bez zmian, 1-1.
Teraz na 2-2.
A gdzie są nasi chłopaki?
Nasi będą po tamtej stronie, tamto boisko, bo teraz grają maluchy.
Ile maluchów jest?
Do finału. 2-2.
Czy nasi grają tam, tak?
Nasi grają tam, tak.
Ja przypomnę dla tych wszystkich z Państwa, którzy jeszcze nie wiedzą, ale pewnie widzą, bawimy się dzięki firmie Deichmann, Signal Iduna, firmie Rec oraz dzięki Radiu Z.
Chleba kawałek.
Nasze starania i działania wspierają również prezydenci miast, ale my jesteśmy na boisku zielonym, gdzie jest przerwa.
A o ten bramkarz?
Proszeni są medycy o pomoc. Mamy nadzieję, że nic się nie stało.
Dasz no,
W torbie gdzieś jest.
A ty, Paweł, sobie pójdziesz oglądać, o tam jest balon, z napisem nie wyjdziesz na środkowy. Operatora. Idź tak za płotkiem i tam będzie dalej. A, on poszedł z tamtej strony.
Aparat.
Ja będę robić zdjęcie.
Informacja techniczna. Wszystkich kibiców nie będących trenerami, zawodnikami prosimy o zajęcie miejsc na trybunach niebieskich. Natomiast środek pomiędzy boiskami prosimy o pozostawienie zawodnikom, trenerom, menadżerom, organizatorom. Tu naprawdę jest bardzo dużo ludzi, chodzi o bezpieczeństwo. Dziękujemy i bawimy się dalej. Boisko zielone, Anglicy przy piłce. Czwórka, ale Włosi atakują. Pressing, strzał i teraz przed szansą. Oj, nieporozumienie w zespole włoskim. Wynik bez zmian. I znowu ekipa medyczna proszona o przybycie na sygnale. Coś wydarzyło się, zawodnik włoski ucierpiał. A my obserwujemy boisko żółte. Tutaj Irlandczycy krok po kroku do przodu. Szóstka drybluje do kolegi z zespołu. Ten strzela! Obrona, brawo, brawo dla bramkarza greckiego.
Przypomnijmy, Irlandia przyjechała do nas z Gdyni, a Grecja z Lublina. Wynik spotkania 2-2. Zespoły rywalizują w tym momencie o to, kto będzie walczył w finale o pierwsze miejsce w kategorii młodszych chłopców i dziewcząt. Wiek 7 do 9 lat.
Jest Kuba! Kuba, bierz piłkę!
I Irlandia rozpoczyna z autu. I już wszystko wyjaśnione na boisku zielonym. Już zawodnik wraca do formy. Brawa, jeszcze sekundy i rozpoczniemy to spotkanie. Wznowimy to spotkanie. Brawo, brawo, siódemka wraca do gry. Rozpoczynamy. I mamy koniec spotkania pomiędzy Irlandią i Grecją. 2-2.
Najlepsi jesteśmy tam.
I teraz będziemy mieli dogrywkę 2 razy po 2,5 minuty, no bo regulaminowy czas nie pozwolił wyłonić nam zwycięzcy. A my patrzymy na zielone boisko. Główka. Główka Włocha.
Gdzie masz tartak? Co? Dwóch do jednego!
Okej.
Łyżkę nóż, zapalniczkę. Nie ma nic. To ja skupię.
Tu na boisku zielonym, proszę Państwa, również będziemy mieli dogrywkę. Po regulaminowym czasie wynik spotkania 1-1. Bramki dla Anglii zdobyli zawodnik z numerem 9, a dla Włoch zawodnik z numerem 5.
Na co ty tu stoisz? Kurde, wiesz co? Graj na to, ty czekasz, graj, to patrzysz na nich. O, piłka wypierda. Będzie podlaga mają. Kogo piłkę mają? A, piłka. A. To mogę to liczach? Idziesz to Lubin?
Lublin i Gdynia.
Lublin, Gdynia. Lublin i Gdynia. No, Gdańsk.
Na boisku żółtym zakończyła się pierwsza część dogrywki Grecja-Irlandia. Rozpoczyna się właśnie druga połowa, a na boisku zielonym trwa pierwsza część dogrywki pomiędzy Włochami i Anglią.
I mamy bramkę dla zespołu angielskiego. W pierwszej części dogrywki bramkę zdobywa zawodniczka, przepraszam, z numerem 10.
Dawid jest! Moja!
Zobacz. No, no.
I mamy kolejną bramkę, którą zdobył zawodnik z numerem 4. Anglia prowadzi 3-1.
Jest! Ja pierdolę, no przecież to jest...
I koniec. Koniec dogrywki na boisku żółtym. Będziemy mieli rzuty karne.
Załamaj głowy. Trzeba wyszukać.
Kurde, Dawid tak wyciągnął tą piłkę. Dawid wyciągnął piłkę tą frajerowi, kurczę, ten. Nie wiem, ja nie wiem, jak to można było.
No i proszę Państwa, na boisku żółtym wielkie emocje, ponownie karne. Po 5 rzutów karnych oddają zawodnicy Irlandii z Gdyni oraz Grecji z Lublina. A na boisku zielonym wielka radość, tutaj Anglicy wygrywają 3-1 nad Włochami. Anglicy są z Tychów, a Włosi z Białegostoku. Z Białegostoku, przepraszam.
Nie, nie,
I tym samym mamy już pierwszego finalistę w grupie starszej. Jest to drużyna Anglii Tychy.
Obroni rzut karny. Obroni rzut karny.
Po tym meczu będziemy rozgrywali drugi półfinał, czyli jak gdyby parę dla Anglików w meczu o pierwsze miejsce w całym turnieju. I będzie to mecz pomiędzy Chorwacją Gdynia i Grecją Lublin. Ale teraz przenosimy się szybko na żółte boisko. Pierwszy karny dla Greków. Słupek i nie ma gola.
Dobrze, nastaw to na karne i niech sobie przyjmują.
Irlandia. Mamy bramkę 1-0 dla Irlandii.
Ja im powiedziałem, nie chcą, nastaw na karnej.
Patrz, teraz właśnie znowu obroni albo obroni, obroni.
I Grecy. Gwizdek. Nie ma bramki. I teraz szóstka, zawodnik z numerem 6 Irlandii stawia piłkę na białym.